Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch. Dzisiaj jest ze mną Mestako,
Cześć.
Pablus
Cześć.
i Kikosz.
Hi.
Hi Hitler. Nie, może nie będę takich rzeczy mówił, bo jeszcze YouTube mnie zbanuje.
Hi.
<laughs> No, dzisiaj ten...
Jaja jak chuj.
<laughs>
Mein Kampf.
Tak.
Ja.
Dzisiaj robimy ten achievement w grze Payday 2. I ten achievement się nazywa We Are Rockstars on this Job. Tak. I polega on na tym, że jak widzicie, mamy podstawowe bronie. Albo nie widzicie, no mamy podstawowe bronie i mamy zero skilli.
Czego nie widzicie?
Co Nike i Ku Klux Klan mają wspólnego?
Teraz co? Jeszcze raz.
Co Nike i Ku Klux Klan mają wspólnego?
No. No co?
Oboje sprawiają, że Murzyn szybciej biega. <laughs>
<laughs>
Kurde, ale mnie ścięło się coś. Halo, powtórz.
O, no czy co Nike i Ku Klux Klan mają wspólnego? Oboje sprawiają, że Murzyn szybciej biega. <laughs>
Lol.
Ej, ale nie noście bagów tam do góry, tylko tutaj o.
Gdzie? Czemu?
No tutaj o, tak żeby aby rzucić.
Nie no czemu?
No bo to żeby szybciej, bo zaraz będzie fala i już po nas.
A może ja lubię?
A to dobra, to jak lubisz, to sorry.
Ja lubię pociągi.
No, może ja lubię ładować towary.
A ja lubię zagadki.
Dziadka mojego.
<laughs>
Nie wnikam. Tyle mi wystarczy.
No. Oczywiście robimy misję Watch Dogs.
Oczywiście to nie są żarty.
A może ja faktycznie lubię pociągi, co? Może nie hejtuj.
A może ja faktycznie lubię zagadki?
Może nie hejtuj.
Czemu nie?
Zawsze byś hejtował, tylko no ja nie wiem, sami hejterzy.
Ja jestem hejtier.
O kurcze, ale mnie walnęli w ryj. Kurde, jeszcze mi słuchawka odpadła. Co to ma być?
Ej lol, ej zobaczysz co tutaj... Ale klokier. Tam łeb mu wystaje spod.
Czekaj.
Ej no co za luj!
Kurwa, <laughs> czekaj, że... Halo! Kurde,
Co jest?
No żyj!
wszystko mnie się rozwaliło. Halo.
Ej, zobaczysz to na nagraniu u mnie i na wyświetleniu mi nabijesz.
Tak?
Klokierowi wystawał sam łeb z podłogi i potem się na mnie rzucił.
O kurde. No nie! Halo! <laughs> Pół metra mi
Ej wy, ej
No co za gałgan?
zabrakło.
Robuch i Pablus, a wy nagrywacie takie coś jak funny moment?
Ja jeszcze nie.
<laughs>
Pani moment na milion subów, polecam subskrybować.
Mi by się nie chciało. Mi by się nie chciało.
A ja mam biało.
Ja wystarczy, że będę miał jakiś dobry program do montowania, taki szybki w miarę, będzie dobrze.
Sony Vegas. Czy coś takiego.
Fucking shit! Kto mnie tak bije?
No ten...
Matko jedyna.
Ej, ktoś mnie zbił bardzo.
Więc jeżeli chcecie zobaczyć prawdziwego skilla, a nie jakiegoś podrabiańca, to zapraszam do mnie.
A, snajperzy. Bo te pedały o nazwie snajperzy.
Jeszcze nie padłem.
Kurwa. No cwelu! Ja przepraszam, że się tak wkurzam, ale
Nie no, standard.
jakaś banda cweli mnie bije. A to nigdy... <laughs> No, czemu to okna nie ma?
What the fuck.
No, ja sobie wypraszam, kurczę.
Aha, nie zrobiłem się offline, dobra.
No i tam i tak, wiesz.
Nie no, ja jestem sławny, do mnie wszyscy piszą. To wiesz.
Ej, ja nie mogę trafić snajpera, nie? Z tego karabinu. Nie da się. Nawet jak pestkuję. On jest tak mało celny. O dobra, trafiłem.
O. No to otwieraj drzwi.
Bardzo fajnie, gro. Fajnie, że są drzwi tutaj.
<laughs>
Mi drzwi niepotrzebne. Urodźcie się w Afryce.
Boże, mnie pies szczeka pod domem.
Kikosz.
Ja tam nie przeskoczę, ty.
Ej, wiesz, że... Czekaj, czekaj, chodź tu. Wiesz, że da się po rynnie wejść?
Aha, czekaj, gdzie?
Spróbuj, spróbuj.
Jakiej rynnie?
Osłaniajcie mnie.
Czekaj, bo ja tutaj mam takie...
Ty pijany jesteś?
Nie bój się tego.
Ej, spróbuj skakać po rynnie.
Halo, osłaniać mnie.
Spróbuj po rynnie skakać, zobaczysz.
No, skaczę.
Spróbuj wejść, bo ja oglądałem filmik, że chłop wszedł po rynnie tam.
Osłaniajcie mnie, bo mnie biją.
Jakoś się da podobno. Chyba że już to usunęli. <laughs>
A, no, usunęli, a teraz mam problemy, bo tarcze i chuje moje dzikie węże.
No, udopiłeś i kosza. Tylko, Robuch, taki jesteś kolega.
No.
Tak, jestem. Niczego nie żałuję. Kurwa, spadłem.
O karma.
Teraz.
Padnąłem. Ale ja sobie inaczej wejdę, ja sobie poradzę.
Nie no, faktycznie się tu nie...
Leżę!
O, shit! Ej, Cloaker. Ej, Robuch, chodź mnie ulecz.
No, panie.
Chodź mnie ulecz, Robuch. W dupie tam kikosza, mnie!
Czekaj. A gdzie ty jest? A ty jesteś obok gdzieś, czekaj.
No bo tu Cloaker mnie wziął.
O, a co ty tam robisz?
No bo tutaj są schody.
Że tu się da przeskoczyć.
Trzeba było skakać.
Matko jedyna. Że tam się skacze przez okno, tylko ja się wywaliłem na głupi ryj.
A ja nie zaskoczyłem tam.
Ale ja nie jestem samobójcą, to nie skaczę przez okno.
O matko, Kikosz, błagam cię.
Łotoś pojechał teraz po bandzie, nie?
Kontrabandzie? Dzięki, Pablus.
Dobra, jedziemy.
Taser!
O, halo, nie, proszę mnie nie bić.
Taser!
Halo.
No, dobrze. I...
Czekajcie, wrzucajcie później paczki, żebyśmy mieli jak najwięcej czasu na dobiegnięcie do samochodu.
Nie, wiesz co, ja bym zrobił tak, że nie biegnijmy do tego samochodu. Bo...
Biegnijmy.
Biegnijmy, biegnijmy, teraz
Albo to
Tylko od razu ustawmy
można się udać.
Ale
się tak,
bądźmy od razu na ulicy.
oni go...
żeby...
Ale wieżyczka go zdejmuje od razu, nie rozumiesz?
Ale chujowo wtedy się ustawił.
No to od razu się ustawimy.
Ale on zawsze się tak ustawia.
Nie, inaczej, nie zawsze się tak samo ustawia.
Nie, kurde, czekajmy tutaj na helikopter, bo on wcale tak późno nie przyjeżdża.
Nie, to
4 minuty później, 4-5.
A skąd wiesz, że on tu będzie?
pójdźmy, bądźmy na ulicy, bądźmy na ulicy.
Plecy mam.
Chodź.
No tak, to już...
Mestako, po co ty tam poszedłeś?
Bo ludzie wy nie wiecie, ale my to nagrywamy już któryś raz i wcześniej żeśmy tam pobiegli.
Mam biało.
Ej, bo oni mnie biją. O.
Bo ja nie mogę do was pójść, tak trochę.
A czemu ty tam zeskoczyłeś?
No bo myślałem, że kurde pójdziemy do tej cholernej ulicy i tam będziemy siedzieć na tej ulicy i jak on przyjedzie, to tylko wiesz. Aha, on już zginął?
No i pak, byśmy dawno do... Tak, ja zginąłem. Nie, on jeszcze nie zginął.
To szybko idziemy, dawaj.
Widzisz?
No bo on teraz przyjechał, ale on ginie szybko.
Ja jestem custody.
Ja jebę.
Jak jesteś Custody?
3, 2, 1 już.
O, okej.
Mówiłem.
Nie!
A Buldo tam idzie.
Pablus! Gdzie ty biegniesz?
No tu.
Kurde!
Gdzie jest escape?
Biją mnie.
Dasz radę, Mestako. Nigdy w ciebie nie wierzyłem, ale teraz musisz dać radę.
Dzięki.
Dobra, ja go podnoszę.
Nie no, to tak wiesz.
Nie no, zabili nam kierowcę.
Stako.
No jestem jakimś VIP-em, dwie osoby naraz.
No mówiłem, że go zabiją. Nie, no nie
No bo
Myśmy zdążyli.
zabiją.
nie, no bo przez ciebie tego. Gdybyśmy od razu na ulicę pobiegli, to byśmy zdążyli, ale nie, ty oczywiście musiałeś tego. Nie, nie idziemy, czekam na
No bo...
Teraz będzie spina time.
helikopter.
Idzie Kikosz,
Dokładnie, to samo
Bu, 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 bu.
to ty umarłeś, nie ja.
Toxic game i tak dalej. Ej, klokier, no znaczy tejzier.
Gdzie?
Ej, weź go zabij, tego teziera.
Właśnie, umarłem, no bo tam kazałeś czekać, no i kurwa zabili mnie.
Dobra, weźmy się tu chowajmy, tak jak wcześniej.
Kurwa, kupiłem CS-a i teraz Rage'a jakiegoś znowu mam, ja pierdolę.
No widzisz? Co chcę zrobić z ludźmi?
No kurwa, no widzę.
Kurde, halo! Strzelam na oślep, nic nie widzę.
To Izak robi z dziećmi.
Taser. Fucking shit. Gdzie jest...
Na górze, na schodach.
Kurwa.
Nie za ma co robuch, ale to nie ja.
Fuck.
Katyka, roka, bisz. Na kadół.
Pierdziele, ale oni biją, no.
No, a ile ty im bijesz?
Dobra, rzuciłem sobie mołotowa. Żeby ich odciąć troszkę.
Dobra, brońmy się tutaj, to jest nawet spoko miejscówka. O dziwo na zwierzyczka nie strzela do nas. I dobrze. O kurde, buldożer!
No się w maskę trzeba strzelać.
Haha! Cześć przyjacielu.
A, frajer. Tylko co ja mam? Zużyłem. Tego debila, fuck. Kurde, no, <laughs> ledwo się tu zbliżysz, oni cię już strzelają. Chuligany. O!
O skurwesyn.
A, taser.
Gdzie? Gdzie?
Bądźcie.
Co? Dobra, ja muszę...
Słuchawki mi wypadają, no.
Ammo! Kto tak nawala? Z dołu ktoś tak napierdziela, jakiś jeden typ chyba.
Nie, tarcze wbiły.
A kisiela, kurde, kontaktami biją.
Oh shit.
No.
A giń, haha.
O, helikopter zaraz będzie, parę sekund.
Ledwo tylko.
To dobrze. No co za śmieć. O dobra, mam amunicję do karabinu, o dziwo. Znalazłem, zebrałem z ziemi, leżała. <laughs>
Wow.
No, no fajnie.
Co?
Masz długie włosy, Robuch. Długie, błyszczące włosy.
Aha. A gdzie wy biegniecie? Halo? Proszę nie biegnąć.
No nie wiem.
Czemu ty grasz kobietą, Robuch?
No nie wiem, no.
Czemu ty przez podłogę wyciągasz to?
<laughs>
Bo można.
Też chcę.
A zabronisz mu?
No.
Jestem magikiem.
Pablus? Czemu ty pod ciężarówką nie siedzisz?
Bo lubię.
Hehe.
LUL!
Dobra, sprawdzimy stan techniczny pojazdu.
A. Aha, okej.
Nie! Weź, bo <laughs> da się rozwalić ten.
<laughs>
O.
Weź go rozwal, nigdy nie widziałem.
Już myślałem, że chcesz go rozjebać.
Weź go rozwal, bo nigdy nie widziałem.
Dobra.
Dobra, uciekamy. Czekaj, tam idziemy. O, to tu.
Halo, no zdecydujmy, na którą drogą idziemy, a nie tak.
Łe. Estafe, znaczy estape, afa i able.
Co?
Estape, afa i able.
Kobiety.
O, wybuch właśnie.
Afa i lable. Afa i lable, estape.
U mnie nie wybuchł.
O, wy śmiecie, bić was po mordach głupich.
Idziemy.
Żebyś ty wiedział, czym ja ciebie biję po mordzie.
Kablem.
O. No.
No to jeszcze drugi dzień.
Wierzyłem w was, panowie.
I największą celność oczywiście ma nikt to jak Pablus.
Na cheatach.
<laughs>
A, jasne, jasne, jasne.
Wszystko, wszystko na cheatach. Dobra, kto...
I wezmę sobie ten nóż z horroru. Ej, weźmy sobie ten nóż z horroru.
Po co? Ja wolę katanę.
To ja biorę sobie pochodnię jakąś.
Ja mam motor Forkera i gitarę.
O. I baseballowy, i pięknie.
Katana, katana.
Oj, dana, dana. Katana. Ale nieśmieszne.
<clears throat>
Ach,
Ej, ale
No dobrze.
mi klawiatura nie działa.
to jest drewniane, o, ale to...
O kurde, ale my będziemy nosić te paczki, jakby ich nie rzucamy. Będziemy musieli zapierdzielać. Kurde, śmiecie, proszę to zostawić. Proszę! Kurde. Wypad.
Proszę.
Wypad z baru. Dobra, Mestako tam pobiegłeś, bardzo dobrze.
Już.
A, co? Halo? Co to ma być? Coś pan, kurde, oszalał?
Ale będą jaja, jak bez cięcia nam to się uda, nie? Tak od razu.
Uda się, pewnie, że się uda.
Ej, nam się nie uda, nam się nie uda?
No nie jestem pewien.
Czyżbyś wątpił w nasze umiejętności, a szczególnie w moje?
<laughs>
Tak.
Żeby nigdy nie było można wierzyć. Tak jak we mnie. Tak więc.
Twoje liczenie też nie można wierzyć.
Nie no, wiesz... Sorry,
Murzyn kozak, murzyn kary.
jeśli miałbym ten, na kimś polegać z tutaj wymienionych osób, to na pewno nie na Kikoszu.
Marvel Heroes. No, ja wiem, ja wiem.
<laughs> Sorry, ale taka jest prawda.
No ja wiem, ja to rozumiem, panie.
Tylko później nie idź się nie tnij.
To samo jak w Tibii na Dragon Ballu Tibia. Jak włączysz kasta, to nie możesz polegać na brazolach, zawsze przyjdą po ciebie w 15 i cię zabiją.
Ale o czym ty teraz do mnie rozmawiasz?
What the fuck? No właśnie.
Bo na Dragon Ballu Tibii można włączyć takie stream, no nie? Że ludzie mogą oglądać, jak expisz tam co robisz.
Ale ja cię nie rozumiem, ty.
Teraz tutaj jest pewna rzecz.
Okej, do szkoły, bo okres na phone.
Zabrałem.
A, zabrałeś.
Tak w podstawówce moja wychowawczyni mówiła, nie rozumiem.
Pod tym kaskiem zawsze jest ten 1000 dolarów. Zawsze. Taka ciekawostka z tej mapy. A czemu do góry daliście? Niech w jednym miejscu będą paczuszki.
Fajnie, snajper mi sprzed oczu zabił kolesia.
Boże, tak tylko patrzę na drzwi i się modlę, żeby nikt mi teraz nie wszedł.
Ale ten dzień jest chyba łatwiejszy, tak mi się wydaje.
Ale długi.
No trochę to...
O, to jest fakt, to jest fakt. Boże.
Mam pomysł, wskoczmy wszyscy do wody i popłyńmy do Szwecji. Czy gdzieś tam.
Aha. Ja proponuję tu cywili zabrać, tych dwóch. Aha. Jednego. Bo ten jest zabity oczywiście, bo go ktoś zabił. Ech.
Ja obstawiam, że to Mestako.
Też.
Niestety to tym razem nie ja.
Karwa.
Tego nie wiesz.
No 10 dolców przegrałem przez ciebie. Czyli, że to ty.
Na TSM postawiłeś? <laughs> LG wygrało z TSM.
Dobrze, dobrze.
O, tak w ogóle to sobie wspomnę, pozwolę, że możecie wysyłać dotacje w postaci skinów, oczywiście dla mnie.
<laughs>
Żadnym nie pogardzę oczywiście. Potrzebuję paczek od UNICEF-u.
Link na moim Twitchu oczywiście.
Link w opisie.
No więc
A wiesz co, to ja chyba specjalnie linka do swojego <laughs> do swojego trade'a dam.
nie pozwalam, to był mój oryginalny pomysł.
Swojego trade linka chyba specjalnie dam do opisu.
Ja sobie nie życzę.
Ale wpadłeś na ten pomysł dopiero jak zobaczyłeś mojego Twitcha i to jakie mam dotacje.
Nie wchodziłem na twojego Twitcha niestety. A może i stety?
A, jasne, jasne, jasne.
Proszę nie bić mnie po mordzie. <laughs>
No więc możecie mi wysyłać miliony dolarów, różne skiny.
Miliony monet. <laughs>
<laughs>
Miliony eurogąbek.
Też przyjmę.
Ja przyjmuję stare śniadaniówki.
Możecie mi płacić w kapslach.
W Miszorokońcach. <laughs> Przyjmuję jedynie w
Ale nie śmiej się z Miszorka.
W Jangach.
Miszorokońcach.
W Jangach z Metina.
W kapslach od coli.
Ale powiem ci, Kiko, że to już nawet nie jest śmieszne, te twoje yangi, czy te tam twoje, jak to się nazywało.
Ale no jak to Jangi? Jangi nie są śmieszne.
Nie są śmieszne.
Eurogąbki?
Eurogąbki to już są bardziej śmieszne.
No. Właśnie
Patrz, ile mam HP. <laughs>
tak. Kikosz, a wiesz co, to pomysł, żeby wziąć Grindera chyba był całkiem niezły według mnie.
Powiedzieć coś? To wam już powtarzam, no nawet parę razy to mówiłem. Nie mam grindera.
Aha. I tak go mogłeś wziąć. Hehe.
No.
Dobra, jeszcze tylko jeden bug. Dobra, już nie. Już nie.
Uuu, cię pobił jakiś...
Już nic.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Na pewno?
<laughs> Nie.
Czemu tu się odbywa gwałt na moich oczach?
Wiesz, co ci powiem, Kikosz? Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, jak to będzie, ziom. Ty sobie dasz radę, nie, Kuba?
Uuu.
No właśnie.
No, oczywiście.
Uuu. Uuu. Uhuhu.
Jakubie?
Mm.
Mm.
Uhu.
Jakubie, zrób mi loda.
<laughs> O kurde. Ej, to ci siadło.
Ale on jeszcze miał taki głos zjarany od alkoholu. Jakubie, zrób mi loda.
Ej, Kikosz, to ci siadło, trzeba przyznać.
Bo to był ten bałwanek z Tabalugi.
Brawo!
Ja oglądałem, jak byłem mały.
No czemu ty nią?
<laughs>
Ty, bo ja się upieczę i będę wędzony.
Wow.
Pędzony Tabaluga.
Powiedz mi, dlaczego ty się dałeś zabić?
Ej, wiecie czemu? No a czemu nie? Wiecie co? Wiecie, dlaczego murzyny mają taką jaśniejszą tego? Jaśniejszą dłoń od reszty ciała? No bo trzymali się drążka kiedyś, czy kiedy byli wędzeni.
No.
Nie, bez taką ma to czego innego.
<laughs>
Wypolerowana.
Wewnętrzną część dłoni.
<laughs> Wypolerowano. <laughs> Halo, proszę nie strzelać.
Bo on robi takie pewne czynności, gdzie słońce nie dochodzi.
What the fuck?
Ty, ja uciekam. Uciekam sam.
W tym jego domku ze słomy.
Wow, ale murzynowi heada walnąłem, nie? Podszedł, jeb.
Ale akurat Murzynowi, nie?
No co ty do nich masz?
Nie żadnemu SWATowi, ani buldożerowi, ani nikomu.
Nie wiem, nie.
Murzynowi.
Ale murzyny są najgorsi przeciwnicy, przecież oni tak biją, nie?
Ej, klokier, klokier. Klokier, halo, halo, klokier, tutaj. Nie mogę go oznaczyć, bo mnie zabił. No robuch. O. Murzyn mnie leczy. Albo nie, wykorzystuje mnie tutaj seksualnie i idzie sobie dalej.
Leczniczy murzyn. Oła, ej.
Wiesz, go podniosę. Motherfucker.
O kurde!
A, motherfucker.
To ten śmieć mnie tak leje.
Frajer.
Yes, I'm a motherfucker. Dobra, ej, plan jest taki. Te bugi tutaj, 4 wrzucamy, już 3. A resztę bierzemy na plecy i escape.
I zresztą uciekamy.
A to nam zaliczy je?
No właśnie.
No, zaliczy. Dobra, jeden bug już tylko. Zanieś mnie tak.
Nie trzeba wszystkich.
O kurde!
Dobra. Już mam.
Już stop.
No. Ja bym chciał wszystkie zabrać, nie?
Mam baga na plecach.
Ram pam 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 ram pam pam.
Nie, no bierzemy na plecy je, te bugi.
Ile jeszcze bagów jest?
Dawajcie, bierzcie je.
A, dobra.
Ale to je zalicza? Serio?
No zalicza. No zobaczysz.
No w sumie ucieka z nimi.
Ile mieliśmy mieć bugów?
4, 8, 8, 12.
12 chyba. No 12.
A gdzie jest reszta? Daliście?
To teraz, no już wszystko.
A, okej.
Dawaj i escape. I zobaczymy, ile bugów. O, widzisz, jest achievement, wszystko pięknie, ładnie.
Yeah, achievement!
Hurra!
No, za wszystkie dostaliśmy.
Teraz zobaczymy za ile bugów.
No. No to ten, no to fajnie. Ciekawe, mam nadzieję, że dostanę coś fajnego z kart od Almira, na przykład drilla jakiegoś.
Gdzie to pisze, ile tu bugów wzięliśmy?
20, 12, tak.
O, jest!
You also made it with...
12 bugów, widzisz?
No.
No okej, no to spoko.
Gdzie to jest?
Ty, dużo expo nawet dostaliśmy.
O, i teraz patrzcie na to, jak mi się exp ładuje.
Halo, gdzie to jest?
Albo nie, nie będę przyspieszał.
Na summary. You also made it out with 12.
A, no widzę. Okej.
A jest tutaj.
O.
Okej.
Dużo expo.
I ten level nie poszedł na marne.
No.
I like.
Almir, poproszę dużego drilla.
Takiego 19 cm czy większy? Hehehe.
Jeżeli czekacie na kolejne odcinki, tak jak na przykład Tabula Rasa, robił nagle nagrałeś Tabulą Razę,
No, tak. Polecam u mnie na kanale, możecie znaleźć. <laughs>
to potem nagramy jeszcze raz. Także ja się z wami żegnam. I nie wiem jak reszta, ale ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i lajkowania i odwiedzenia Robucha, chociaż to bardziej nie wiem co mówić chyba teraz.
Kikosz. <clears throat> Tak.
Więc na razie.
Na razie, cześć, pa pa.
Cześć, przyjaciele.